Przedstawimy Państwu składy obu drużyn. Na początek zestawienie ekipy z Bydgoszczy.
Z numerem dwudziestym drugim w bramce Kamila Rosińska, numer pięć Ilona Raczkowska, numer siedem Wiktoria Węglarz, dziewięć to Ola Sudyk, dziesięć Zofia Giętkowska, siedemnaście Agnieszka Garbowska, dwadzieścia Klaudia Szymczak, dwadzieścia cztery Paulina Wierzbowska, trzydzieści dwa Martyna Boguszyńska, z numerem osiemdziesiątym czwartym pani kapitan Agata Stępień i dziewięćdziesiąt osiem to Weronika Andrzejewska.
Czas na jedenastkę gospodyń w bramce Karolina Klabis, numer trzydzieści trzy, defensywa Aleksandra Nieciąg osiem, dwa Dominika Woźniak, siedemnaście to kapitanka Kinga Wilk, dziesięć Małgorzata Bartosiewicz, druga linia Ewelina Bolko trzynaście, Natalia Nosalik trzydzieści dziewięć, Natalia Sitarz jedenaście, Anna Zapała dziewięć, Weronika Wójcik siedemdziesiąt siedem, na szpicy Justyna Maziarz numer siedem. Ter.
Ja chciałem powiedzieć co do tej reformy, że U J przez trzy sezony próbował bardzo wejść do grupy mistrzowskiej, no i nie udało się, także rok temu na siódmym miejscu skończyły.
Drużyna z Bydgoszczy być może chciała się pobudzić po tej długiej wczorajszej podróży. Weronika Wójcik operuje na prawym skrzydle. Justyna Maziarz z pierwszej piłki wypatrzyła Nosalik.
Świetne podanie.
Nosalik jest w polu karnym. Nosalik jest strzał!
Strzału i nie ma.
Znakomita obrona Kamili Rosińskiej.
Ale nowa zawodniczka, nowa twarz po stronie U J to właśnie Natalia Nosalik. No ale Ekstraliga szybko zweryfikowała te dobre wyniki, bo już w pierwszym meczu...
Boguszyńska.
O, niezły strzał, ciekawa próba, no myślę, że to było z dwadzieścia osiem metrów.
Gościło.
A Z S z Wrocławia i,
Boguszyńska prostopadle do Stępień, połapała się w tym Bartosiewicz.
i Bydgoszczanki.
Karolina Klabis naciskana. Bartosiewicz do środka, niebezpiecznie.
Oj.
Boguszyńska. Boguszyńska. Ten strzał nie miał prawa zaskoczyć tak doświadczonej bramkarki.
Próba ze szpica gdzieś z miejsca uderzać. E, nieprzygotowana pozycja.
Widzimy, jak ambitne są piłkarki z Bydgoszczy. Tymczasem Jagiellonki w akcji ofensywnej. Natalia Sitarz. Przedziera się Sitarz do strzału. Kolejna parada Rosińskiej. Kinga Nieciąg. Woźniak posyła piłkę za plecy Giętkowskiej.
Oj, bardzo ciekawe podanie.
Justyna Maziarz już jest w polu karnym. Szuka Zapały.
No i Węglarz, świetna interwencja. Długo to wszystko trwa.
Dwuosobowy mur Jagiellonek złożony z Bolko i Zapały.
Dobra wrzutka!
Jest pewnie.
A do strzału doszła Klaudia Szymczak. Ma dużo miejsca. Skleiła piłkę Nosalik.
Bardzo dobre zagranie.
Wójcik nabiera rumieńców. Akcja Jagiellonek. Obiega Maziarz. Wójcik. Jeden zwód nad piłką. Wójcik blisko pola karnego. Wójcik w środek bramki.
Bezpiecznie, zdenerwowana jest Justyna Maziarz, pokazuje pani sędzi, że tak nie gramy teraz. Natalia Sitarz.
Wierzbowska, Sitarz, Sitarz wyłuskała piłkę. Natalia Sitarz w polu karnym. Sitarz nad bramką.
Jagiellonki po dwudziestu sześciu minu-, dwudziestu sześciu, sześciu minutach e, praktycznie zamknęły mecz trzy do zera, trzy szybkie ciosy. E, Rolniczanki tylko jednym odpowiedziały, za to dzisiaj
Sitarz, Sitarz, nienaganne przyjęcie Sitarz, Rosińska po raz kolejny musiała się wykazać, że od czasu do czasu pojawiają się luki między piłkarkami z Bydgoszczy.
dośrodkowanie bardzo dobre i teraz jest bramka!
Jest gol! Sitarz! jeden do zera dla A Z S U J.
Tak jest! Tak więc drugi mecz, druga bramka e, Natalii Sitarz. No i tak jak powiedziałem, najgroźniejszym, najgroźniejszą bronią były te stałe fragmenty i tak właśnie się stało. Energicznie pokrzykuje,
Rzeczywiście Adam Góral jest naładowany, jest nabuzowany, eksplozywny. Jakby chciał przenieść tę energię na swoje piłkarki.
ale szybka jest Wójcik.
Tymczasem Wójcik szarżuje, Wójcik, Wójcik, jest dośrodkowanie i gol!
I bramka, wkładka, świetna akcja Wójcik.
Justyna Maziarz dopełnia formalności.
No myślę, że jedna z łatwiejszych bramek Maziarz w karierze, ale to co zrobiła tutaj Weronika Wójcik, no ręce same się składają do klasków. Świetnie, żeby się zrehabilitować. Teraz łatwo, łatwo mija Nieciąg. E, bardzo dużo miejsca Natalii Sitarz, lewa noga strzału, Rosińska broni. Stępień była ustawiona bokiem do piłki, a nie biegła do przodu, za to teraz do przodu.
Wójcik nie traci impetu. Weronika Wójcik zgarnia piłkę.
Ale że jest szybka.
Wójcik. Wójcik śmiało sobie poczyna, wyłożyła piłkę Maziarz. Maziarz jeszcze do strzału. Maziarz ratuje sytuację.
I Węglarz wybija.
Węglarz. A Z S U J przegrał to spotkanie jeden do dwóch i tych punktów brakło w końcowym rozrachunku, by awansować do grupy mistrzowskiej.
Piłka przechodzi.
Maziarz.
O, teraz z fantazją.
Ciekawa próba Justyny Maziarz.
Wspaniale w pierwszej połowie się zaprezentowała zawodniczka z numerem siedemdziesiątym siódmym.
Natalia Sitarz, Sitarz, Maziarz, Maziarz, Sitarz, Sitarz i to poskutkuje rzutem karnym.
I karny! Tak jest! Świetna dwójkowa akcja e, strzelczyń bramek.
Kiperkę Dumy Lubelszczyzny Nieciąg. W zeszłym sezonie też kilka goli dołożyła.
Nie ciągnij, bramka!
Nieciąg! Piłka w sieci.
trzy do zera. Tak więc świetnie ta druga połowa e, rozpoczyna się. E, Klaudia Kubaszek.
Mamy nadzieję, że Natalia godnie zastąpi Klaudię Kubaszek. Wiemy, jak dużo dawała Kubaszek swojej drużynie. Była wszechstronną zawodniczką. Mogła grać na bokach obrony i w środku pola, ale Nosalik też nie można niczego zarzucić pod tym względem.
Ale myślę, że Nosalik jest... No Nosalik...
Klabis, daleki wykop na Justyna Maziarz. Justyna Maziarz, Rosińska wybiega z bramki. Rosińska uprzedziła Justynę Maziarz.
Jagiellonek.
Niewiele brakło Bryzek. Natalia Sitarz, Sitarz.
Sitarz. I dojdzie do tego Maziarz. Maziarz ma pustą bramkę.
Maziarz, Justyna Maziarz, Justyna Maziarz! Jest zagranie w pole karne, Wójcik.
O, jest bramka!
Mamy bramkę.
Padło. A już się obawiałem, że gdzieś tam piłka zamotała się pod nogami Wójcik, ale udało się i zdobywa bramkę.
cztery zero.
Ta zawodniczka zasługiwała na gola. Zdecydowanie.
Nie czeka tylko w polu karnym na podania, potrafi się cofnąć, rozegrać.
Rosińska teraz z lewej nogi musiała wybijać. Sitarz ma dużo miejsca, będzie strzał, nie, będzie świetna wrzutka do Maziarz.
Maziarz!
Ależ się rozumieją.
Pierwszej piłki. Maziarz.
Maziarz, świetne podanie, Bartosiewicz sam na sam.
Bartosiewicz, Bartosiewicz!
I to się musiało tak skończyć. E, no i wspaniale, naprawdę wspaniale to wygląda w drugiej połowie. Justyna Maziarz. Sytuacja, ale też sędzia ma ten komfort, że Jagiellonki pięć zero wygrywają.
Giętkowska wyprowadza kontratak swojej drużyny. Giętkowska solowo to rozwiązała drużyny. Ale Sitarz.
Oj, teraz Sitarz. Założona siatka.
Maslowa przyspiesza akcję. Bryzek.
Bryzek nabiera rozpędu, akcja Jagiellonek.
Bryzek świetnie.
Bryzek, ależ odważnie sobie poczyna, poprzeczka!
I poprzeczka! Ajajaj, ale świetna akcja to była. No Maslowa też w pierwszym kontakcie swoim z piłką od razu uruchomiona Agnieszka Bryzek, tak.
Chwilowo znajduje się poza linią końcową. Jest rzut rożny.
Dośrodkowanie, jednak piłka przechodzi przez wszystkie zawodniczki.
Ale to nie koniec!
Maslowa miała teraz piłkę na nodze.
Swoim rywalkom. Ona dzisiaj Jagiellonkom z tej strony na niewiele pozwala. Jagiellonki przedzierają się głównie środkiem.
Teraz faul. Będziemy mieli rzut wolny w bardzo dogodnej pozycji, bo
Rzeczywiście mamy kwartet bydgoszczanek.
Maziarz, strzał i bramka!
Rosińska! Tak jest.
Rozległy się oklaski, brawa na trybunach, bo e, no naprawdę to jest coś... No ja nie widziałem jeszcze takiego meczu w wykonaniu Justyny Maziarz, to co dzisiaj prezentuje. E, dwie bramki, trzy asysty.
Jest synem Jana Górala. I jak mówią włodarze klubu z Bydgoszczy, odziedziczył pozytywne cechy po swoim ojcu.
Świetnie Maslowa teraz wchodzi między zawodniczki.
Maslowa, Jana Maslowa, Rosińska!
Jeszcze jest Ładocha. Będzie próbowała teraz po lewej stronie, rusza Wójcik. Och, ależ dribbling Wójcik! Na przebój nie ma bramki. Tuż.
Chciała zagrać do Krupińskiej, Woźniak wzorowo ustawiona była w obronie.
I Nieciąg jest szybsza.
Nieciąg popędziła na bramkę.
Nieciąg, strzał!
Aleksandra Nieciąg!
Niestety nie ma bramki.
Blisko niej była Krupińska. Maslowa.
Maslowa.
Wpadła w nią Giętkowska. Maslowa nie chowa głowy w piasek.
No Maslowa.
I akcja Jagiellonek nabiera rozmachu.
Gęślak. Nie ma spalonego.
Maslowa, Maslowa, oko w oko z Rosińską. Maslowa!
I jest, jest debiutancka bramka e, Maslowa e, na siedem do zera. Świetnie wyprowadzona kontra. No i tak się to e, załatwia. Boguszyńska, no
Boguszyńska, długo to trwa. Koleżanki nie chciały się pokazać, nie były dyspozycyjne.
jeszcze tutaj na
Dziergas i Ładocha. Dziergas
strata, no Salik. Już chyba wyczekują obydwie ekipy na końcowy gwizdek.
stanęła na drodze piłki.
Spojrzała na zegarek pani arbiter, ale jeszcze nie kończy.
Może jeszcze ostatnia akcja. Bryzek do środka. Koniec spotkania. A Z S U J demoluje przyjezdnych z Bydgoszczy. No druga połowa to był prawdziwy koncert, ponieważ po pierwszej połowie mieliśmy dwa do zera. No ostatecznie mecz kończy się wynikiem zero do siedmiu. No myślę, że dzisiaj Woman of the Match Justyna Maziarz. Dwa gole, trzy asysty, więc wspaniały występ. No ale wszystkie Jagiellonki dzisiaj naprawdę zagrały świetnie. Zero z tyłu, siedem z przodu, tak więc no dla mnie bez zarzutów zagrane spotkanie.